Jesteś chudotłusty? To dobrze, zobacz, jak Daniel pozbył się piętnastu centymetrów tłuszczu z brzucha oraz kompleksów w cztery miesiące. Daniel zgłosił się do mnie po nieudanym okresie masowym. Zamiast zbudować mięśnie, nabrał sporo tłuszczu, szczególnie na brzuchu. Czuł się przez to nieatrakcyjnie, miał kompleksy, a na wakacjach wstydził się pokazywać bez koszulki. Chudotłusty wygląd ciała właśnie z tego powodu jest dobry. Czujesz się tak źle, że jesteś dużo bardziej zmotywowany do zmiany swojego ciała niż inni. I Daniel wykorzystał to do zmiany swojej sylwetki podczas współpracy ze mną. Dałem mu sprawdzone, lecz indywidualne zalecenia poparte latami doświadczenia w pracy z mężczyznami, którzy chcą mieć atrakcyjną, estetyczną męską sylwetkę. Dobrze wiedział, że dzięki temu pozbędzie się kompleksów oraz wstydu, a zamiast tego będzie dużo bardziej pewny siebie. W cztery miesiące schudł siedem kilogramów i pozbył się aż piętnastu centymetrów tłuszczu z brzucha, jednocześnie budując mięśnie. Teraz z dumą pokazuje swoją sylwetkę na wakacjach, a jego życie niesamowicie się zmieniło. Chcesz poznać najlepsze zalecenia, dzięki którym Daniel z chudotłustego ciała zbudował atrakcyjną męską sylwetkę? Zostaw komentarz zalecenia lub napisz do mnie wiadomość prywatną i osobiście Ci pomogę.